Jest 27 października 2023 roku. Ja jestem Krzysiek, a to jest dzisiejsze 5 Dni Info. Zapraszam. Centralny Port Komunikacyjny ma inwestora. Zostało nim konsorcjum Vinci Airports wraz z IFM Global Infrastructure Fund. Przekażą na cel realizacji projektu 8 miliardów złotych. W zamian otrzymają 40% udziałów w spółce CPK. Swoje 200-lecie w ostatnią środę miał Kopiec Kościuszki. Był on symbolem Polaków, którzy utracili swoje państwo. Obecnie w forcie okalającym Kopiec znajduje się siedziba RMF FM. Minister rozwoju i technologii podpisał rozporządzenie, które ma na celu zatrzymanie patodeweloperki. Przepisy rozporządzenia wejdą w życie w kwietniu 2024 roku. W czwartek prezydent Andrzej Duda podsumował spotkania z przedstawicielami ugrupowań, które stworzą nowy parlament. Przekazał, że jest dwóch kandydatów na premiera: Mateusz Morawiecki i Donald Tusk. Przyznał, że jest to pierwsza sytuacja w historii polskiej demokracji, kiedy ugrupowania opozycyjne ubiegają się o stworzenie rządu. Ogłosił również, że kadencja obecnego parlamentu zakończy się w niedzielę 12 listopada, a pierwsze posiedzenie Sejmu X kadencji odbędzie się w poniedziałek 13 listopada. A nowo wybrani posłowie mieli w tym tygodniu szkolenie z ABW w kwestii poufnych informacji. Taki ciekawy newsik. W nocy z wtorku na środę zmarła Wanda Półtawska, przyjaciółka Jana Pawła II, więźniarka Konzentrationslager Ravensbrück i doktor nauk medycznych ze specjalizacją psychiatra. Miała prawie 102 lata. Na końcu przypominam, że w nocy z 28 na 29 października zostanie zmieniony czas na zimowy. Z ciekawostek 13 składów Intercity stanie na jakiś czas, żeby ruszyć w dalszą trasę zgodnie z czasem zimowym. A tak poza tym dłużej sobie pośpimy. I właśnie dobrej nocy wam życzę. Na razie.
Była to audycja PAPM Podcast. Prowadził scenariusz, realizacja Krzysiek. Rok produkcji i publikacji 2023.